Marcin Mikołaj Roznerski w nowych odcinkach serialu M jak miłość zostanie zmuszony do podjęcia decyzji. Kto ostatecznie zajmie miejsce w jego sercu, Iza Adriana Klaksa czy Ania Maria Pawłowska? Chodakowski z M jak miłość nie jest sam. W końcu ma Szymka Staś Szczypiński i Maję Anna Wierzchoń, którzy potrzebują zarówno taty, jak i mamy. Co zrobi? Czy Marcin zerwie z Anią? W serialu M jak miłość uczucia Marcina do Izy odżyły ze zdwojoną siłą. Nie ma żadnych wątpliwości, że kocha ją na zabój, ale również ma uczucia w stosunku do Ani. To znacząco komplikowało jego sytuację sercową. Po namiętnej nocy z byłą dziewczyną Chodakowski jednak zdecydował, z kim chce spędzić resztę swoich dni. Niestety dla Izy, Żakowska tak łatwo nie odpuści. Ania domyśla się, że coś jest nie tak. Marcin nie potrafi zdefiniować swoich uczuć, mimo że to nie jest tak, że Ania się wpycha na siłę i próbuje Izę gdzieś odepchnąć. Tylko stara się wejść na czyste boisko, zdradziła Maria Pawłowska w kulisach serialu M jak miłość. Wbrew słowom aktorki, gdy Ania z M jak miłość zaczęła coś podejrzewać, to nakłamała Izie, że planują z Marcinem ślub, a nawet jest z nim w ciąży. Lewińska wycofała się z relacji z ukochanym. Marcin jest zawiedziony, ale musi dać Izie możliwość wyboru, powiedział Roznerski.
Jednak jego bohater w M jak miłość nie do końca zaakceptuje decyzję brunetki. W końcu to dziennikarka, która zauważy, że partner nie jest jej do końca oddany, postawi go pod ścianą. Zastanów się na spokojnie, czy na pewno chcesz, żebym z wami zamieszkała. Nie chcę być produktem zastępczym. Maria Pawłowska. W kulisach M jak miłość wyjaśniła, że jej postać potrzebuje jasnej sytuacji. Ania nie jest dziewczyną, która będzie się o coś prosić. Kropka. Jeśli Marcin nie podejmie decyzji, to Ania na pewno to zrobi. Chodakowski w nowych odcinkach M jak miłość zrozumie, że to w jego rękach leży przyszłość jego oraz jego dzieci. W miłości sprawy powinno przejąć serce, nie rozum, ale w wypadku, kiedy w grę wchodzą dzieci. Taka duża odpowiedzialność to ten rozum też musi zadziałać, zakończył tajemniczo aktor. W kulisach serialu M jak miłość widzimy, jak Marcin po rozmowie z Anią zostaje sam, a do jego oczu napływają łzy. Jak myślicie, co zrobi? Jak w M jak miłość ułożą się relacje między Izą i Marcinem? Czy Ania wreszcie zrozumie, że jej związek z Chodakowskim nie ma sensu, skoro on wciąż kocha swoją dawną dziewczynę? Łączy ich przecież córka Maja Anna Wierzchoń, a tej więzi nic i nikt już nigdy nie rozerwie. Tuż przed wyjściem Izy ze szpitala Marcin obiecał jej, że nie zostanie sama. Że zawsze będzie przy niej, gdy będzie potrzebowała pomocy. I tak też zrobi w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym odcinku M jak miłość, gdy Iza wciąż osłabiona zjawi się w bistro za rogiem razem z córeczką.
Choć Skalska zapowie Kindze Katarzyna Cichopek, że zamierza jak najszybciej wrócić do pracy jako kuratorka sądowa, żeby utrzymać siebie i Maję. Jednak nie będzie to łatwe, bo Iza nadal nie wróci do pełni zdrowia. Nie będzie miała siły nawet wrócić sama z dzieckiem do domu w Piasecznie. Oczywiście Marcin pomoże jej w potrzebie. A to nie spodoba się Ani, która kolejny już raz poczuje strach, że Marcin ją zostawi. Mało tego, będzie pewna, że Chodakowski chce wrócić do Izy i razem z nią stworzyć rodzinę dla Mai i Szymka Staś Szczypiński. Wtedy w tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery odcinku M jak miłość Marcin zrobi coś, czym udowodni Ani, że myśli poważnie o ich związku, że nie chce, by zniknęła z jego życia. Chodakowski zaproponuje dziewczynie, żeby z nim zamieszkała. W końcu Szymek pokochał ją jak mamę i nie ukrywa przed tatą, że chciałby, by Ania została z nimi na zawsze. Ania w tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery odcinku serialu M jak miłość poczuje się wyjątkowo niepewnie w sytuacji z Marcinem. Jego kontakt z Izą zdecydowanie zacznie jej przeszkadzać. Tak samo, jak to, że Chodakowski będzie na każde zawołanie byłej kochanki i ich córeczki. Żakowska w tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery odcinku M jak miłość zacznie się wycofywać i wróci do swojego mieszkania, wykręcając się pracą. Wieczorem usłyszy dzwonek do drzwi. Uchyli drzwi przed Marcinem. Chciałem zobaczyć, jak ci idzie pisanie. Może ci trochę poprzeszkadzam?
Chodakowski w tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery odcinku M jak miłość zauważy spakowaną walizkę stojącą w przedpokoju. Muszę wyjechać na dwa, trzy tygodnie. Chodzi o dokumentację do tego cyklu artykułów, o którym ci mówiłam. O wyjeździe nic nie powiedziałaś. Chcesz wyjechać, tak po prostu? Para w tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery odcinku M jak miłość wyląduje w łóżku. Po chwilach uniesienia zaczną ze sobą rozmawiać. Dlaczego nie chciałaś u mnie zostać? Ania zacznie coś kręcić. I nareszcie powie prawdę. Kropka. Widziałam się z Izą. Słuchaj, Iza to naprawdę świetna dziewczyna i... Marcin, chociaż jego uczucia miotają się między wybrankami serca, zapewni ją o swoim uczuciu. Jednak Ania w przyszłych odcinkach M jak miłość nadal nie będzie przekonana obecnością Izy w ich życiu.